Dzień dobry, nazywam się Agata Chałupnik. Pracuję na Uniwersytecie Warszawskim, gdzie się teraz znajdujemy. Uczę tutaj m.in. historii teatru, antropologii tańca. Tańczę też tango argentyńskie. I właśnie o tańcu chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć. Myślę, że widzieliście wszyscy kiedyś tańczących ludzi. Może oglądaliście w telewizji taniec z gwiazdami albo jazdę figurową na lodzie. To są przykłady tańca uprawianego przez profesjonalnych tancerzy i tancerki. Ale na pewno byliście na weselu, gdzie się przecież tańczy. Będziecie się bawić na szkolnych dyskotekach. Wszystko to oznacza, że nie trzeba być profesjonalnym tancerzem, żeby tańczyć i spotykać się z tańcem na co dzień. Badacze pokazują, że taniec jest zjawiskiem uniwersalnym. Niektórzy z nich uważają nawet, że tańczą zwierzęta. Mówi się na przykład o tańcu godowym niektórych ptaków. Ale ja bym się chciała skupić na tańcu w różnych kulturach i odpowiedzieć na pytanie, dlaczego i po co ludzie to robią. Już powiedzieliśmy sobie, że taniec może być sztuką przeznaczoną do oglądania na scenie albo ekranie. W naszej kulturze najpopularniejszym gatunkiem przeznaczonym do oglądania jest balet klasyczny, który można najczęściej zobaczyć w teatrach operowych. Bardzo popularnym gatunkiem jest flamenco pochodzące z Hiszpanii, albo odissi z Indii, taniec jutamai z Japonii. Tych gatunków jest bardzo dużo. Na przykład pochodzący z Turcji taniec derwiszów w niektórych odłamach islamu jest modlitwą, rozmową z Bogiem. Z kolei wojownicy na Nowej Zelandii przed wyruszeniem na wojnę tańczyli taniec haka, który miał ich przygotować do walki, wzbudzić ducha wojownika, pozwolić połączyć im się z ich męską stroną. Dzisiaj tańczony jest przez nowozelandzkich zawodników przed rozpoczęciem zawodu. To pozwala im wzbudzić w sobie ducha walki. W naszej kulturze za pomocą tańca celebrujemy ważne momenty w życiu. Ślub, czyli zawiązanie nowej rodziny. Studniówka, bal maturalny, czyli ważne etapy w naszym procesie edukacyjnym, czyli w procesie wchodzenia w dorosłość. Taniec przy takich okazjach, jak mówią naukowcy, pełni funkcję integracyjną, czyli pozwala zawiązać albo utrwalić więzy między ludźmi. W rodzinie, wśród przyjaciół, w klasie, wśród sąsiadów. Ale jest jeszcze jedna ważna rzecz. Taniec daje nam przyjemność, pozwala wyrazić emocje, daje nam radość. Dlatego zachęcam Was, żebyście jak najczęściej tańczyli. Taniec czyni życie lepszym i piękniejszym.